Chodzi o to, żeby rozumieć, że marketing ma się zwracać. To jest coś, czego wiele firm marketingowych nie rozumie, ale to szczegół. Chodzi o to bardziej, że jak wy wydacie tysiąc złotych na Facebooka, wasz kurs jest za sto złotych, no właśnie, policzmy to. Macie kurs za sto złotych, plus minus. Upraszczam tę liczbę, żeby było łatwiej, nie że coś chcę sugerować, że ma być taniej. Chcę widzieć dziesięć płatnych zapisów na ten kurs, prawda? Obecnie jedna na sto sesji, które są z jakiejś tam kampanii reklamowej, konwertuje. Czyli muszę mieć sto wejść, żeby jedną mieć sprzedaż. I to jest ten, ta moja jedna wielka niewiadoma, czyli współczynnik konwersji, C R, C V R, tak go nazywamy, jeden procent. Czyli potrzebuję około tysiąca kliknięć w moją reklamę i to już trochę tutaj jest niedomówienie, bo tutaj mówię sesje, tutaj mówię kliknięcia, uproszczam wszystko. Czyli żeby to się wszystko zamykało na zero, to mój średni C P C, koszt kliknięcia powinien wynosić złotówkę. I teraz popatrzcie, jak to jest system naczyń połączonych. Gdyby moja konwersja wzrosła do dwóch procent, bo na przykład lepiej napisałem treści, lepiej skierowałem, czy jak my to mądrze mówimy, stargetowałem moją kampanię, to już miałbym mniej potrzebnych tych kliknięć, czyli mógłbym płacić więcej za kliknięcie. A wy nagle odpalacie reklamę i patrzycie, że za kliknięcie trzeba płacić osiem złotych. I tu trzeba podstawić swoje dane, najpierw założyć jakieś rzeczy, potem je sprawdzić i zastanowić się, kiedy wychodzę na zero, a najlepiej kiedy zarabiam i dokładnie ile zarabiam. Bez tych liczb nie ma sensu działać dalej. I właśnie po to definiuje się konwersję i po to wszystko się to oskryptowuje w G A cztery, żeby na koniec widzieć, że mam piętnaście różnych kampanii i ta przynosi mi z jednej wydanej złotówki dziesięć złotych, a ta osiem, a na tej tracę. I po to to wszystko się robi.